Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj odwiedzimy trzy miejsca. Pierwsze to Cofrentes i tam zobaczymy z daleka tą okolicę ze szczytu góry, na której usytuowane jest miasteczko i zamek. Dzisiaj jest poniedziałek i niestety nie można było zwiedzać tego dnia najważniejszych miejsc, które się powinno zwiedzić, ale przynajmniej zobaczymy to miejsce z daleka i pospacerujemy po Starym Mieście. Piękna pogoda, także warto przyjechać tutaj do tego regionu Valle de Ayora i znajduje się około stu czterech kilometrów od stolicy Walencji. I takie to miasteczko położone na szczycie góry jest u zbiegu rzek Júcar i Cabriel. Co ciekawe, w okolicy znajduje się wygasły wulkan, na który też można wejść. Dość krótki odpoczynek, dość krótki spacer, gdzie będziemy mogli zobaczyć kościół zamknięty w tej chwili, plac i przejdziemy też uliczkami Starego Miasta, te kręte, typowe uliczki wąskie, labirynt. Też zobaczymy, jak to jest zbudowane i głównie zamek. Ale jeśli chodzi o zwiedzanie tego zamku, to w poniedziałki nie można, ale można w, w inne dni i należy zarezerwować telefonicznie najlepiej. I od jeden, o jedenastej i o, i o siedemnastej w inne dni warto tutaj przyjechać i zobaczyć ten zamek. My niestety tylko zobaczyliśmy go, te mury dookoła. Bardzo ciekawa konstrukcja. I tak, tutaj też znajduje się biuro turystyczne, które warto odwiedzić, gdy będzie otwarte.
Także co dzisiaj na tej naszej trasie będziemy oglądać, to okolica jest znana właśnie z czasów, gdy wypędzono tutaj Maurów i dużo jest upamiętnień dotyczących tamtych czasów, które wydarzyły się po tysiąc sześćsetnym roku. I blisko tego zamku już na zewnętrznej fasadzie ceramiczny panel jest, który będzie odtwarzał wypędzenie Maurów z doliny Ayora Cofrentes. To ci ludzie, którzy budowali te miasteczka. To dzięki nim mamy taki układ miasta, wąskich uliczek. To głównie oni budowali te twierdze, umacniali te twierdze i niestety po tysiąc sześćsetnym roku ze względu na uwarunkowania polityczne i religijne ludzie, którzy tutaj mieszkali od stuleci, zostali wypędzeni. Wielu nie pogodziło się z taką, z takim stanem rzeczy i dochodziło do, do buntów. I tak tutaj było w okolicy, szczerze się o tym mówi i przypomina tamte czasy. Tutaj w Hiszpanii różne religie współżyły ze, ze sobą. Tutaj ludzie mieszkali i ktoś by pomyślał, że wypędzenie Maurów odbyło się dużo wcześniej, tuż po podbojach chrześcijańskich Półwyspu Iberyjskiego, ale nie. Ci mieszkańcy w większości tutaj zostali i tutaj mieszkali w tych miasteczkach, uprawiali rolę, budowali zamki, budowali miasta, akwedukty. Wszystko to, o wszystko dbali. Wiele rzeczy jest zachowanych dzięki temu, że oni zagospodarowali teren, umacniali drogi.
Możemy sobie tylko wyobrazić, jak, jak czuli się ci wypędzeni ludzie, bo takich wypędzeń w różnych częściach świata już odbywało się wiele z różnych przyczyn, z politycznych, z religijnych, z powodu zajmowanych terenów, z powodu zmian granic. I takie drama-, dramaty co jakiś czas po-, pojawiają się z powodu polityki, niestety często. I tak jak, tak jak tutaj wypędzono Maurów z Hiszpanii i to zostało zarządzone przez króla Filipa trzeciego, chociaż wcześniej tylu królów się przewinęło i korzystało z pracy tych ludzi, z tych i żyło wśród tych innowierców razem. I odbywało się to etapami w latach tysiąc sześćset dziewięć do tysiąc sześćset trzynaście, także szybko. I pierwsi wypędzeni Maurowie pochodzili z Królestwa Walencji, z Andaluzji, z Ekstremadury i z Kastylii. I ostatnimi wypędzonymi byli ci z Królestwa Murcji. Także dramat wielu ludzi, trzysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi w sumie wypędzono w tamtych latach. Także dramat jest, dramat był wielki. Wiele takich miasteczek, miast, wsi zostało praktycznie wyludnionych. Cała ludność w niektórych miejscach składała się z Morysków. Wiele upraw zostało porzuconych, gdyż oni głównie zajmowali się uprawą na tamtej ziemi, służyli rytuałom poganom chrześcijańskim. Ale żyli w spokoju przez, przez tyle lat. Dopiero dekret z tysiąc sześćset dziewiątego roku, nie z tysiąc sto czy z tysięcznego roku, ale popatrzmy, tysiąc sześćset dziewiąty rok. Jeszcze tyle lat tutaj mieszkali, tyle wieków. Także historia jest jest tragiczna. trzysta pięćdziesiąt tysięcy ludzi zostało wydal-, wydalonych z powodu, z powodów religijnych. Wiele miejsc zostało porzuconych i ponownie w tamtych, w tamtych czasach zaczęto zasiedlać nowymi mieszkańcami tamte tereny. To jest też nauczka dla nas wszystkich, że takie rzeczy z różnych powodów polityka wprowadza. Także powinniśmy pamiętać o, o, o takich rzeczach, bo można mieszkać na jakimś terenie stulecia, kilka stuleci, tysiąc lat, a przyjdzie ktoś, wyda dekret, czy będzie jakaś wojna, czy, czy jakieś układy polityczne i wyga-, wygonią ludzi. Także trzeba na to wszystko uważać. To takie rozmyślania same nachodzą po oglądaniu tych, tych paneli ceramicznych i oglądaniu tych starych miast, miasteczek, którzy, które właśnie starzy mieszkańcy wypędzeni ustalali te uliczki, budowali sporo domów, które tylko pokrywa nowoczesna fasada. Ale tak to jest, to oni właśnie ustalali te uliczki, te place i to wszystko wydzierali tym górom ci, ci mieszkańcy. Także smutna historia i oby się nie powtarzała więcej w innych częściach świata. Oby polityka nie krzywdziła ludzi. I tak, chodzimy tymi uliczkami po Cofrentes. Bardzo ciekawe miejsce i godne polecenia, okolica. Tutaj chyba dwa, e, dwa lata temu byliśmy i płynęliśmy statkiem po rzece Júcar. Byliśmy też na szczycie góry, gdzie jest jeden z zamków. Także tu jest w, w okolica też bardzo pełna zamków. A tutaj mamy właśnie ten wygasły wulkan po lewej stronie. Zaraz jeszcze na niego najedziemy. Jeden z wygasłych wulkanów.
Ostatnich wygasłych wulkanów. Tutaj mamy tą górę po lewej stronie, prawie naprzeciw zamku. Tak więc prawie dwa lata temu pokazywałam rejs po rzece Júcar. Także w ciągu zaledwie dziesięciu minut możemy dotrzeć z Cofrentes do Molo, gdzie możemy dostać się na łódź, która płynie rzeką przez wnętrze rzeki Júcar do sąsiedniego miasta Cortes de Pallás. Rejs po, po tej rzece trwa dziewięćdziesiąt minut, a cena to mniej więcej siedemnaście euro, jeśli się nic nie zmieniło. Także warto wcześniej też się tam dowiedzieć, zapytać i zarezerwować w, ra- w razie czego. I tak, widzieliśmy, jeszcze raz spojrzymy na ten wulkan zwany Agras. Wulkan znany również jako wulkan Cofrentes i znajduje się w bardzo niewielkiej odległości od miasta po drugiej stronie rzeki Cabriel. I na to wzgórze możemy też wybrać się krótką i bardzo łatwą trasą, aby zobaczyć wulkaniczne skały i kolejną dobrą panoramę Cofrentes. Także warto wybrać się tutaj w te okolice, bo nie zawsze... A, o, właśnie to jest ten wulkan Agras. I tutaj jest nawet z daleka widoczna taka ta trasa, którą możemy wejść i zobaczyć te wulkaniczne skały, bo to nie, nie jest codzienny widok. Jeden właśnie z takich wulkanów, które tutaj możemy zobaczyć. Oczywiście wygasły wulkan. A tutaj mamy też taką ciekawostkę i tutaj jest jaskinia zwana Jaskinia Świętej Anny. I według znalezionych dowodów ta jaskinia Santa Ana była rodzinną winiarnią, która dodatkowo była wykorzystywana jako magazyn różnych produktów rolnych i, i hodowlanych. A mówi się, że ta jaskinia była wyjściem z długiego tunelu, który wychodził z zamku, aby uciec w przypadku ataku. Także Tu kończył się ten tunel wychodzący z zamku w tej jaskini. Bardzo ciekawe miejsce. Gdy zbliżamy się do tej jaskini, w tej chwili jest, jest zamknięta, ale jest oświet- się oświetla przy zbliżeniu i możemy przynajmniej tak podziwiać, co przynajmniej skrywa tutaj zaraz przy wejściu. Także może tutaj po prawej stronie jest właśnie ten tunel. A tutaj takie ciekawe fragmenty, z czego zbudowana jest ta góra. Kolejnym miastem, miasteczkiem, które chcieliśmy zobaczyć, było Jarafuel. I tutaj też jest starówka położona w górnej części i u podnóża zamku ma też zagmatwany układ ulic i jest pełna uliczek o takich stromych zboczach w formie labiryntu. Także wąskie przejścia tutaj są na każdym kroku i też cudowne miejsce do, do spacerów. Takiej właśnie z tego powodu spacer wąskimi uliczkami takich dzielnic jak Solana, La Peña czy El Morchón to prawdziwy rozkosz dla zmysłów. Jeszcze szczególnie gdy, gdy nadejdzie wiosna i ukwieci się to wszystko, także jeszcze będzie to wszystko piękniejsze. I Stare Miasto leży na wzgórzu na wysokości sześćset pięćdziesiąt metrów, na szczycie którego wznoszą się ruiny arabskiego zamku, dziś przekształconego w pustelnię. I uliczki tam prowadzące są oczywiście wąskie i strome, z bardzo nieregularnym układem urbanistycznym. Właśnie z wyjątkiem tej dolnej części, na, na której się teraz znajdujemy, gdzie to leży na równinie. Co ciekawe, Ta okolica, którą dzisiaj odwiedzamy, to taka popularna, tradycyjne powiedzenie jest: Jarafuel jest na wzgórzu, Jalance jest na zboczu, Cofrentes jest między dwiema rzekami i my jesteśmy właśnie w Jarafuel. W Jarafuel na tym wzgórzu. I jak za, zaraz zobaczymy, jak tam podejdziemy na tą górę, gdzie znajdują się ruiny tego arabskiego zamku, to zobaczymy, jaki widok wspaniały można zobaczyć z tego punktu. Także jeszcze chwilę i zaraz się będziemy wspinać. Jest tutaj bardzo dużo rzeczy z przeszłości, które powodują zadumę. Oglądamy stare relikty, stare detale i wkomponowanie w skałę widoczne do dziś, jak wykorzystywano ukształtowanie terenu do budowy domów i tych uliczek. Także popatrzmy, jak wąskie są te przejścia. Piękne stare miasto. Bardzo wąskie uliczki tutaj w tym miasteczku. Także akurat w tej części nie we wszystkie miejsca można podjechać autem. Tak ukoronowaniem naszego spaceru będzie właśnie wejście na ten najwyższy punkt w miasteczku, gdzie znajdują się ruiny tego zamku. Kolejny panel upamiętniający dawne czasy wypędzenia dawnych mieszkańców. I jest tutaj też malutka droga krzyżowa zagospodarowana na tym placyku.
Jak wiemy, są drogi krzyżowe naprawdę monumentalne i w trudnym terenie położone. Ale tutaj ta akurat ze względu na dostępny teren i obecność pustelni jest właśnie w ten sposób zagospodarowana. Są tutaj barierki, są tutaj miejsca dookoła widokowe na tym najwyższej części miasta, także widoki dookoła są niezwykłe. A nawet jakieś stare domostwa, gdy dach się zapada, widzimy, z czego był ten dach zbudowany, jakich materiałów naturalnych się używało i też i używa się do, do dziś. Także stąd, z tego miejsca mieli doskonały widok. Też to miejsce ucierpiało podczas walk o to, kto zostanie na tronie. Czy Bourbonowie, czy ci z frakcji austriackiej. Także wiele zamków, wiele twierdz, wiele różnych miejsc zostało wtedy też zniszczone, gdy używano już nowoczesnej artylerii i dział. Niestety też wiele ludzi zginęło przez te walki i przez tą specyficzną wojnę, kto ma zasiąść na tron. Tak się popycha ludzi zawsze w czyimś interesie. Oby to tak samo jak wypędzenia biednej ludności i wojny w, czyim, w czyimś interesie, czy to o tron, czy to o tereny, czy majątki, czy terytoria, oby to już przestało istnieć, żeby pokój zapanował wreszcie na, na tej ziemi i ludzie mogli normalnie żyć, bo ludzie nie chcą wojen. To politycy i ci, co ma, manipulują politykami, robią to wszystko.
Tak. Ludzie dbają o ziemię, ludzie dbają o miasta, budują, a polityka ludziom to wszystko zabiera. Także mniej polityki, a więcej ludzkości oby było na tym świecie. Bo tyle rzeczy już się wydarzyło złego, że czas, by dobro wreszcie nadeszło i wyzwoliło ten świat. By nie było więcej wygnań i wojen, aby ludzie mogli spokojnie, bez wyzysku żyć. Naszym trzecim celem w tym odcinku jest Almansa, gdzie też jest bardzo okazały zamek. Ze względu na poniedziałek nie można było też go zwiedzić, a jest warty zobaczenia, bo na, na, na nim jest zgromadzonych wiele artefaktów. Tutaj zrobimy krótką wizytę. Już pomalutku będzie się ściemniać, więc tylko przejdziemy kawałek i kilka ujęć z Almansa, znanego głównie z zamku i z bitwy, która odbyła się tutaj na tym terenie. Bitwa Batalla de Almansa. Tutaj też zbierają się grupy rekonstrukcyjne dwóch obozów i odgrywają tą bitwę. A zamek tutaj, jak zwykle w tych miasteczkach, panuje tutaj nad całym miasteczkiem. Jest wiele rzeczy tutaj do zwiedzania. Warto też na tą okolicę poświęcić cały dzień i przyjechać i Zapytać się w biurze obsługi turystycznej w centrum miasta, co można zobaczyć, ale tak, w poniedziałki niewiele można zobaczyć, tylko z zewnątrz wiele rzeczy. Także najlepszym momentem są inne dni tygodnia, gdy ma się plan zwiedzania od, od wewnątrz. Ale gdy chcemy tylko spacer po różnych miejscach, po uliczkach, także i poniedziałek jest dobry na ten cel. Kto wie, może kiedyś pokażę ten zamek od środka. Noc już zapada, więc ja się będę żegnała tutaj w tym momencie i do następnego spotkania. Już się wszystko ściemnia.